Cześć wszystkim, chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jak nie montować klimatyzacji i dlaczego. Mamy akurat tutaj takie montaże zrobione przez inną firmę i pokażę Wam, gdzie ja bym też zamontował te klimatyzatory i dlaczego. Jeden mamy tutaj klimatyzator zamontowany, można powiedzieć, że na środku ściany. Tutaj akurat przesuwaliśmy trochę te łóżeczko, ale to jest po prostu montaż, gdzie bezpośrednio dmucha powietrze na łóżeczko i na łóżko, które stoi tutaj sobie w rogu. Ja bym to zamontował tu po prawej, nad drzwiami, żeby sobie dmuchało tam na lewo w okno. Uważam, że ten montaż jest źle zrobiony, gdzie to było robione przed tynkami. No i druga opcja, sypialnia. Tam to było montaż w pokoju dziecka, a tu sypialnię mamy. Sypialnię jest zrobione raz, że można było też zrobić to nad drzwiami. To jest zrobione tak, że tutaj dmucha bezpośrednio na łóżko, a ja bym zrobił ten montaż tu nad drzwiami, żeby prosto dmuchało prosto tutaj na firankę tą, na te okno, tak? I wtedy jak sobie śpię w nocy, to nie dmucha po mnie i po mojej żonie. Także zapraszam do nas, jeżeli byś chciał mieć poprawnie zamontowaną klimatyzację i dobrze, jeżeli masz jakieś pytania, które chciałbyś sobie tam rozwiać, zapraszam do nas, podpowiemy i rozwiążemy Twoje wszystkie problemy związane z klimatyzacją. Trzymajcie się, jakbyś chciał dostawać więcej takich cennych informacji, polub moją stronę lub zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.